Przychodzimy na wiele grobów, odwiedzamy wiele miejsc, miejsc, w których spoczywają ludzie, którzy oddali życie za naszą wolną ojczyznę. Jest to tradycja, która się zrodziła w naszym bractwie i chcemy w ten sposób uczcić pamięć tych, o których nie wolno nam jest zapomnieć.
Ustaliliśmy, że będziemy corocznie odwiedzać inne groby. Tak jak było powiedziane, groby bohaterów naszych zasłużonych obywateli. Do szabli. Do szabli. Do szabli.
Do szabli.
Stoimy przy mogile powstańców styczniowych. Właśnie w tym roku obchodzimy sto pięćdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego, przy czym należy pamiętać, że to powstanie to nie był tylko styczeń i nie był tylko rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci, ale również tysiąc osiemset sześćdziesiąty czwarty. Ta mogiła jest szczególna, ponieważ jeszcze do tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku to stał tylko zwykły drewniany krzyż i to było poza terenem sieradzkiego cmentarza. Dopiero staraniem księdza Walerego Pogorzelskiego ten teren został przyłączony do cmentarza i to właśnie ksiądz Walery Pogorzelski postawił nowy krzyż i napi-, postawił również, y, tablicę epitafijną, że w tym miejscu pochowani są powstańcy styczniowi.
Tutaj na płycie leżą figurki ukrzyżowanego Chrystusa. To jest jakiś taki symbol? To ktoś przynosi?
Y, tak, y, po prostu, y, ze starych grobów, ze starych nagrobków takie figurki właśnie ukrzyżowanego Chrystusa odpadają, bo to są, y, odlewy z cyny, one są takie nietrwałe. I jest to dobry zwyczaj, polski zwyczaj, gdzie właśnie resztki z innych grobów przy-, przynoszone są na groby, y, szczególne. Tak jest w Podębicach, też na grobie powstańców takie figurki są składane i taki zwyczaj również jest w Sieradzu.
Ci ludzie, którzy tu leżą, to są ludzie, którzy walczyli tu na naszej ziemi.
Tak, to są ludzie, którzy walczyli tutaj na ziemi sieradzkiej i to są ludzie, którzy w większości zostali tutaj y, po prostu powieszeni, bo to by, y, wtedy wieszano powstańców styczniowych. Y, bardzo rzadko się zdarzało, że y, po prostu rozstrzeliwano, ale to oficerów. Y, oni byli y, wieszani, wyroki wykonywano w Sieradzu, tutaj gdzie jest w tej chwili pomnik Piłsudskiego, marszałka Józefa Piłsudskiego, także też miejsce szczególne. I tutaj y, nie wolno ich było chować na cmentarzu. Oni byli pochowani poza cmentarzem, ale y, tradycja, y, przekazy z pokolenia na pokolenie, mimo po prostu represji carskich, zawsze był krzyż. Żołdacy carscy zdejmowali ten krzyż, sieradzanie z powrotem ten krzyż wstawiali. Także pamiętano i w tej chwili jest ten grób w obrębie cmentarza sieradzkiego.